Pozytywna przerwa służy budowaniu kompetencji, jaką jest samoregulacja. Badania pokazują, że uczniowie zachowują się lepiej, kiedy już czują się lepiej, a pozytywna przerwa została stworzona po to, aby pomóc uczniom w samoregulacji i w lepszym samopoczuciu. Zaangażujcie uczniów w wymyślanie poprzez burzę mózgów, jak ma wyglądać miejsce do pozytywnej przerwy w klasie. Mogą się w nim znaleźć poduszki, muzyka, pluszaki, jakieś piłeczki antystresowe, książki. Wszystko to, co zaproponują uczniowie, co pozwala im się poczuć lepiej w momencie, kiedy odpala im się mózg gadzi. Starsi uczniowie mogą stworzyć coś tak złożonego jak na przykład Hawaje, gdzie będą leżaki, poduchy do czytania, książki, gazety. Wiadomo, że trzeba dopasować to też do Waszych możliwości infrastrukturalnych i wielkości Waszych klas. Pozwólcie uczniom nadać miejscu specjalną nazwę. Odwołuję Was również do karty używania pozytywnej przerwy, natomiast bardzo ważne jest samo podejście do pozytywnej przerwy, czyli jeżeli my dorośli, jeżeli my nauczyciele myślimy o tym, że dzieci zaczną zachowywać się lepiej, kiedy już poczują się lepiej, to pierwsze pytanie w momencie, kiedy dziecko zachowuje się w sposób, który niekoniecznie my akceptujemy lub nie jest zgodny z powszechnie obowiązującymi normami, zamiast pytać, dlaczego ty się tak zachowujesz, może warto zapytać, czego potrzebujesz, żeby się lepiej poczuć. Ucz pozytywnej przerwy. Karta numer 41. Facebook, Instagram, subskrypcja na YouTubie. Koniecznie. Dzięki Wam będzie nas więcej. Wow! Widzę to! Wielkie dzięki!